Witamy w naszym nowym studiu telewizyjnym w warsztacie terapii zajęciowej Klika. Dzisiaj będziemy rozmawiać o stowarzyszeniu, a właściwie o wydarzeniu, na które nasi podopieczni czekają cały rok, czyli o obozie wakacyjnym. Gośćmi tego odcinka są uczestnicy pracowni multimedialnej, a na co dzień członkowie stowarzyszenia. Od lat angażują się w życie Kliki i chętnie o tym opowiedzą. Oddajmy im głos.
Klaudia, jak zaczęła się Twoja przygoda z Kliką?
Moja przygoda z Kliką zaczęła się 8 lat temu. Na rekolekcjach w Jamnej. Już wtedy wiedziałam, że z Kliką zostanę długo. Poznałam dużo dobrych osób, z którymi do dnia dzisiejszego jesteśmy przyjaciółmi.
Moja przygoda z Kliką zaczęła się od Sylwestra 10 lat temu. Wspominam to bardzo fajnie, ponieważ spotkałam tam dużo przyjaciół i do tej pory z nimi mam kontakt, więc jestem bardzo szczęśliwa, że mogłam tu trafić.
A czym się zajmuje Klika?
Organizujemy wyjazdy wakacyjne, rekolekcyjne, sylwestrowe i 3 razy do roku mamy wynajęty domek pod Babią Górą.
Organizujemy różnego rodzaju wyjścia w Krakowie. Chodzimy do kina, na koncerty, na kręgle, spotykamy się na warsztatach. Organizujemy wieczorek muzyczny, turniej ping-ponga, chodzimy na kręgle i turniej piłki nożnej. I co miesiąc chodzimy do Dominikanów na spotkania.
Jak wspominasz swój najlepszy obóz?
Mój najlepszy obóz był w Ćkowie. Pierwszy raz mieszkaliśmy w domkach, był basen także na ośrodku. Mieliśmy okazję jeździć quadem i były fajne ogniska i rozmowy.
Mój najlepszy obóz wspominam bardzo dobrze, był to obóz w Rydzewie. Była ładna pogoda, spotkałam tam dużo przyjaciół, nawiązałam kontakty, które są do tej pory, więc są bardzo mi bliskie.
Co robicie na takim obozie?
Mieszkamy w domkach drewnianych, mamy własną plażę, pływamy rowerkami i kajakami. W wolnym czasie gramy w różne gry, pijemy pyszną kawę, a wieczorami mamy dyskoteki i ogniska.
Chodzimy na spacer po miasteczku, wyjeżdżamy nad morze, bo tak naprawdę mamy blisko, Gdańsk, Sopot, Gdynia. I także jeździmy do Akademii Przygody, jeździmy tam konno i chodzimy po parku linowym, a także czekały nas inne przygody.
Gdzie jedziecie w tym roku na obóz?
W tym roku jedziemy do Siwisa. Już czwarty raz.
Madzia, a czym się zajmuje wolontariusz na obozie?
Wolontariusz zajmuje się swoim podopiecznym, któremu pomaga w toalecie, w ubieraniu, w jedzeniu, a przede wszystkim spędza z nim aktywnie czas. Chodzi z nim na spacery, na kajaki, na rowerki.
A czy trzeba mieć doświadczenie, żeby być wolontariuszem?
Nie, nie trzeba mieć doświadczenia, ponieważ na obozie są krótkie szkolenia dla wolontariuszy początkujących.
Powiedz mi, Tomek, ilu wolontariuszy brakuje nam na ten obóz tegoroczny?
Około 400.
400?
400.
Jest z nami też wolontariuszka, która jeździ od kilku lat na obóz. Jola, jak ty wspominasz obozy i co byś mogła powiedzieć dla przyszłych wolontariuszy?
Z obozów jako wolontariuszka najlepiej wspominam ludzi, którzy są wyjątkowi. Wspólne spędzanie czasu, rozmowy przy kawce i ciasteczku. Ponadto też oczywiście rozmowy do późnej nocy. Wspólne śpiewanie przy ognisku, pływanie na kajakach, wspólny chill. Tak, generalnie właśnie najlepiej wspominam ludzi. Na obozy jeżdżę od 2016 roku. Dzięki nim zyskałam dużo przyjaciół. Te przyjaźnie właśnie trwają do dziś, a może też będą trwać jeszcze dłużej.
Chyba nie tylko przyjaciół, poznałeś też chłopaka.
Poznałam też chłopaka, jak najbardziej, więc...
Czyli można powiedzieć, że Klika też sprzyja parowaniu się.
<laughs> Tak, kiedyś ktoś powiedział, że Klika to największe biuro matrymonialne w Polsce, więc...
A co wspominasz jako najbardziej szaloną rzecz?
Na ten moment przychodzi mi, jak w zeszłym roku pojechaliśmy na takie rancho, gdzie oprócz takich przyjemnych rzeczy jak jeżdżenie na koniach albo na dupolotach, <laughs> kto wie, ten wie, to właśnie wspominam park linowy, jak i zjeżdżanie na tyrolce. Okazało się, że jednak mam troszkę lęku wysokościowego i no, okazało się, że jednak było to dla mnie nie lada przeżycie, więc dla mnie to było takie szalone, jak dla mnie. Tutaj przy okazji wspomnę, że w tym roku zaplanowane są przejażdżki na wielbłądach.